Okej, no i powracamy w kolejnym odcinku. Kazano nam iść spać, a więc idziemy prosto do Wyra, do Wyra Arasaka, do tego, do tej firmy, której się sprzedaliśmy, która zabiła naszego przyjaciela. No i zobaczymy, co nas czeka rano.
Chodź do mnie.
Co? Czy to nie był głos Silverhanda czasem? O, żeż kurde, no nie mówcie.
Czekam na ciebie.
O nie. Popełnimy samobójstwo. I tak. I tak popełnimy samobójstwo. Ale jaja. Ale jaja. Ale jaja. Nie, jednak nie. Dlaczego mamy takie niebieskie nogi?
Wiadomość z ostatniej chwili tylko w W N S News. Saburo Arasaka wrócił do żywych i ogłasza zmartwychwstanie w ciele swojego syna.
Tak coś czułem.
Saburo został zamordowany kilka miesięcy temu. Okazało się jednak, że zapis jego osobowości został uprzednio skopiowany. Użyto go następnie do nadpisania świadomości jego syna i dziedzica Yorinobu Arasaki. Piorunującą informację przekazano dziś na konferencji prasowej.
皆さん、いらっし。祖父はよく、枯れ落ちた花は枝に戻らないと言っていました。人は誰も物心ついた瞬間から死を恐れるものです。ついに人類最大の恐怖が克服されました。私、サブロー・アラサカは今、息子の体を使い、皆さ んの前に立っています。
Ej, dobra, dobra, dobra. Nie ogarnąłem tej informacji, ale jaja w ogóle, nie?
私はか つて頼信に 生を与えました。彼は愛する父のためにそれを返してくれたのです。私のいない間、頼信は会社を変革しようといくつかの決定を下しましたが、これは過ちでした。私の指揮のもと、荒坂社は元の姿を取り戻します。決して揺らぐことのない強い荒坂が帰ってくることを約束いたします。ご清聴ありがとうございました。
Nie ulega wątpliwości, że to historyczny dzień. Dziś technologia spełniła puste obietnice składane przez religię.
Ale jaja.
Saburo Osama, Makoto...
Proszę przygotować się do pomiarów.
I wrócił znowu ten sam.
A dzień dobry i mam dobre wieści.
Czeka nas seria badań. Proszę nie opóźniać procesu. Badanie płatu ciemieniowego.
No i jak?
Należy użyć skanera Kiroshi i przeczytać wyświetlony tekst.
Aha, tutaj.
To widowisko, powiada, warto było zobaczyć, jak to dusza swoje życie wybierała. Można było widzieć i taką, co budziła litość, i widzieć śmieszną i podziwu godną.
Wystarczy. Test funkcji poznawczych. Należy ułożyć kostkę.
O kurde. A to jeszcze taką. A, no nie. O. A nie, kurde, myślałem, że jeszcze będziemy mogli ułożyć. Nie ma co.
Hmm.
Dlaczego mi zabrałeś zabawkę? Pogięło cię?
Proszę podłączyć się do urządzenia. Rozpoczynam badanie mechanizmu tworzenia reprezentacji nadrzędnych. Pacjentka gotowa do testów.
Na czym polegają te testy?
Kalibracja urządzenia. Należy zareagować na podane słowo kluczowe. Szybko i bez zastanowienia. Podróż.
Co? Co? Tak szybko i bez zastanowienia.
Wolność.
Dom.
Miasto.
Wróg.
Ja.
Zasady.
Johnny.
Zdrada.
Ja.
Ja.
Niestety, ale ja.
Plantacja kukurydzy. Jak okiem sięgnąć, widać tylko falujące zboża. Słońce oślepia, łodygi roślin rozstępują się na boki. Za nimi zaczyna się obszar, przez który przejechał automatyczny kombajn.
O co chodzi w tym teście?
Czekajcie sekundkę.
O zbadanie empatii. Upał powoduje suchość w ustach. W ziemi znajduje się gniazdo gryzoni. Maszyna rozorała miękką glebę. Widać ślepe noworodki polnej myszy skupione wokół przeciętego na pół ciała matki. Układ jest symetryczny. Przypomina rozetę. Usta zaczyna wypełniać ślina.
Nie zdążyłem kliknąć.
Ziemię stopniowo przykrywa cień. To pierwsza tego roku deszczowa chmura.
Tak. Pomiary zakończone.
I co pokazał test?
To się dopiero okaże.
Jak to się okaże?
Test funkcji motorycznych. Należy wejść na bieżnię.
Czuję się normalnie, jakby, nie wiem, naprawdę zginął któryś raz. Że teraz mam jakieś, nie wiem, testy. Wtedy wystarczyło po prostu wstać.
Badanie funkcji motorycznych. Proszę podłączyć się do urządzenia.
A to badanie?
Należy iść, stopniowo zwiększając tempo marszu.
Kurwa.
Uuu. O kurde.
Wstań. Nie możesz tu zostać.
Patrzcie, nas ciągnie tutaj do samobójstwa w ogóle. O co tu chodzi? Czyli tak finalnie. I znowu kosmos? Nie. Teraz mamy coś dalej. Ale gdzie? Tu? Kto tu siedzi? O, żeż kurde, no naprawdę. Co to był za sen?
News. Dobry wieczór, Night City. Świat nie może się otrząsnąć z szoku po tym, jak Saburo Arasaka został przywrócony do życia, co należy podkreślić, w ciele swojego syna Yorinobu.
To już było.
List protestacyjny w tej sprawie wystosowały organizacje stojące na straży praw człowieka.
To już było.
Proszę przygotować się do pomiarów.
Co jest?
A, a gdzie wyniki poprzednich badań?
Jeszcze nie skończyliśmy. Dzisiaj zaczynamy nową serię.
Dobra, przewińmy to trochę, bo...
Test funkcji poznawczych.
Znowu mi dasz kostkę?
Należy ułożyć kostkę.
Znowu mi nie dasz ułożyć. Robisz ze mnie kogoś nienormalnego.
Następne badanie. Należy podpiąć łącze osobiste.
Coś fajnego, co możemy zrobić, to ona nam zabiera.
Badanie mechanizmu tworzenia reprezentacji nadrzędnych. Pacjentka gotowa do testów.
Zaczynajmy.
Kalibracja urządzenia. Należy zareagować na podane słowo kluczowe.
Szybko i bez zastanowienia, jasne.
Choroba.
Życie.
Tak to bywa.
Bunt.
Johnny.
Johnny.
Ja.
Co? Dokładnie.
Samotność.
Teraźniejszość.
Piekło.
Przyszłość.
Brak.
Brak.
Plantacja kukurydzy.
Dobra, przejeżdżamy to.
Jak okiem sięgnąć, widać tylko fa- Słońce oślepia.
To znowu to samo.
Za nimi zaczyna...
Upał wywołuje suchość w ustach, w ziemi znajduje się gniazdo gryzoni.
Maszyna rozorała. Układ jest...
Ziemię stopniowo przykrywa cień. To pierwsza tego roku deszczowa chmura.
Pomiary zakończone. Należy wejść na...
Znowu wchodzimy na tą bieżnię. Kurde, nie wiem, co się dzieje. Jak tak będzie wyglądał trzeci dzień i czwarty dzień, to robię wam to na jakimś speedzie, bo normalnie. Mam nadzieję, że tak nie wydłużyli tej gry o jakieś tam, powiedzmy, trzydzieści godzin.
Badanie funkcji motorycznych. Łącze osobiste.
Dlaczego jestem niebieski?
Ech, ostatnio nie skończyło się to dobrze.
Coraz bardziej niebieski w ogóle.
Wolny marsz.
Nie zdążyłem znowu wcisnąć.
Zatrzymać bieżnię.
Tym razem nie odpłynąłem.
Koniec testów na dziś. Połączenia zostały odblokowane. Można już skontaktować się z Ziemią.
Tak coś czułem, że jesteśmy w kosmosie. Tylko jak my się tu znaleźliśmy w ogóle? Idź spać? Zadzwoń do bliskich ci osób. O kurde. Może Panam.
Cześć.
Dawno się nie odzywałaś.
Słuchaj, jestem w paskudnym miejscu. Jest mi źle.
To rzuć wszystko w diabły i wracaj.
To nie takie proste.
Nie jest pięknym słowem. Powinnaś używać go częściej. Wi, przepraszam cię, Mitch się wkurza. Zadzwonię później.
Eee, dobra, zadzwońmy do nich wszystkich. Zobaczmy, co mają nam do powiedzenia, bo nie wiem, czy nie szykuje się nam śmierć. No, raczej nie jest blisko mi osobą. Tak coś czułem. Ale został Wiktor, który nie wiadomo, czy odbierze po tej całej sytuacji.
Jak się masz?
Chyba ja powinienem zadać to pytanie.
Nie czuję się najlepiej.
I co mam niby z tym zrobić na odległość?
W zasadzie Chciałam tylko pogadać.
A znamy się nie od dzisiaj, wiesz, nie jestem w tym dobry. A Misty wyjechała.
Co mam zrobić?
Pozbierać się i podjąć jakąś decyzję. Już kiedyś pokazałaś, że potrafisz.
Dzięki za radę, Wiktor.
Jaką?
Tak zrobię.
Możemy tutaj coś pobadać, czy nie? O nie, chciałem tam to zebrać. No dobra, kładziemy się znowu. No i trzeci dzień, naprawdę? I co, i teraz pewnie z- zrobimy wszystko idealnie. Na kostkę będziemy mieli trzy ruchy. Wyrecytujemy cały wiersz i odpowiemy prawidłowo na pytania.
Test funkcji poznawczych. Należy ułożyć kostkę.
No, jesteśmy bliscy. Co jest? Nie da się przekręcić.
W ostatnich tygodniach byliśmy świadkami narastającego napięcia na linii Arasaka i Militech.
Co to było? To nie było, to nie była taka karta Tureta, że nie wiadomo, czy jakoś tak?
Groźba konfliktu była poważna. Wielu komentatorów ostrzegało wręcz przed wybuchem kolejnej wielkiej wojny korporacyjnej.
Znowu się zaczyna ten sam dzień.
Zaostrzenie konfliktu zbiegło się z przejęciem sterów firmy przez Yorinobu Arasakę, który oskarżył Militech o zabójstwo ojca.
A nie, jednak nie.
Oskarżenia pogorszyły relacje firm. Do nieoczekiwanej zmiany doszło tuż po powrocie Saburo Arasaki, który to powrót przełożył się na odprężenie w relacjach między megakorporacjami.
Co się dzieje?
Jak długo jeszcze będą ciągnęły się badania?
Musimy mieć dokładne pomiary.
Mam już tego dość.
No, ja też, szczerze powiem. Dzięki.
Test funkcji poznawczych. Należy ułożyć kostkę.
Co jest? Co się dzieje? Aha, kolejne dni są pokazane.
Proszę usiąść na łóżku. Należy zareagować na podane słowo kluczowe. Szybko i bez zastanowienia. Lojalność.
Johnny.
Chociaż w sumie nie.
Aha, tu jest teraz nasza cała rehabilitacja, okej, okej.
Należy zareagować na podane słowo kluczowe.
Szybko i bez zastanowienia.
Człowieczeństwo.
Johnny.
Zawsze teraz będę odpowiadał tak samo. Zobaczymy, czy...
Należy wejść na bieżnię.
Chyba że zrobię bunt maszyn. Chyba że właśnie o to chodzi. Chyba o to chodzi.
Szybko i bez zastanowienia. V.
Nie.
Test funkcji poznawczych. Należy ułożyć kostkę.
Kurwa! Dosyć tego, nienawidzę tego miejsca!
No i co teraz? Co teraz? Daj upust. Yy, dobra, co możemy zrobić? Zniszczyć. Co możemy jeszcze tu zniszczyć? Zniszczmy wszystko.
Pierdolcie się! Kurwa!
Jest. Już tu jeszcze mamy? Może tą kostkę gdzieś znajdziemy. No raczej nie tu, bo jeszcze możemy zniszczyć jej komputer.
Koniec z tym!
Dzień dobry. Wstawaj.
Czy to on? Nie widzę. Akurat jestem tak skierowany, że pewnie on tu stoi. Że musiał nacisnąć ten przycisk. A nie, jednak nie. Tu jest.
Nie spodziewałam się ciebie tutaj.
Życie czasami zaskakuje. Ktoś powinien zająć się tym bałaganem.
Czego chcesz?
Co on robi w kosmosie?
Poprosili mnie, żebym z tobą porozmawiał.
Dobrze. To co masz mi do powiedzenia?
Przynoszę złe wieści.
Zajebiście.
Posłuchaj. Operacja się udała. Biochip został usunięty. Jednak spustoszenia dokonane w organizmie są ogromne. Sięgają aż do struktury D N A i przypominają objawy choroby popromiennej. Niestety są również letalne.
Ja pierdykam.
Kurwa.
Jest fatalnie, ale nie poddaliśmy się. Nie wyczerpaliśmy jeszcze wszystkich możliwości.
Czy ja czasem nie jestem jakimś królikiem doświadczalnym?
Są jakieś inne możliwości? Miałam już jedną operację.
Arasaka potrafi oszukać śmierć. Z twojej strony potrzebna jest tylko odrobina zaufania.
Gra plus, jak nic.
Już raz wam zaufałam. Nigdzie mnie to nie doprowadziło.
Czy nie?
Możesz dołączyć do programu Secure Your Soul. Twoje ciało do niczego się już nie nadaje, musisz je porzucić. Stworzymy engram twojego umysłu i przechowamy go w Mikoshi.
Dlaczego nie mogę dostać nowego ciała?
Nie wiem, jak rozwiązać problem kompatybilności.
No właśnie.
A przypadek Saburo Arasaki?
Ty nie masz córki i nie dysponujesz prywatną kliniką skupioną tylko na twoim przypadku.
Ojej, ojej, oj.
Czyli mam trafić do więzienia dusz Arasaki zdana na łaskę korporacji. Nawet nie muszę pytać, gdzie tkwi haczyk.
Przynajmniej blisko Silverhanda.
Uczciwość układu gwarantuje umowa. Musisz ją tylko podpisać, jeśli chcesz żyć.
No nie mam wyjścia chyba, nie?
Engram nie ma statusu osoby, zatem dokument jest zrzeczeniem się prawa własności. Tymczasowo, rzecz jasna.
Ale jaja.
Nie chcę stać się własnością Arasaki.
Klienci programu to sami znani i wpływowi ludzie, żaden z nich jeszcze się nie skarżył.
No bo jeszcze pewnie nie wyszedł.
A jeśli się nie zgodzę?
Twoje rzeczy są już spakowane, prom zabierze cię na ziemię. Umrzesz tam przed nadejściem zimy. Wiem, to nie jest łatwa decyzja. Zastanów się dobrze.
Kurde, dlaczego oni nas w tej grze pchają tak do samobójstwa? To jest coś okrutnego. No dobra, no sprawdźmy to, no. Podpiszemy umowę.
Chcę żyć.
Do tego dążyliśmy w końcu, nie?
Jak każdy. Nie ma sensu zwlekać. W zasadzie od razu możemy przystąpić do wykonania transferu.
Do zobaczenia w przyszłości. Mam nadzieję.
Ale jaja.
Do zobaczenia. Nasz personel odprowadzi cię na miejsce.
Jak masz na imię?
Hajime.
Hajime, co byś powiedział człowiekowi, który wszedł prosto do więzienia wroga, żeby ratować swoje życie?
W sumie tak.
Powiedziałbym mu, zapamiętaj dobrze drogę do domu.
Z drugiej strony dobrze nam powiedział. No i co? Kończymy. Żegnamy się z własnym życiem. Ja pierdykam. Ale dziwnie to się wszystko potoczyło. Tak właśnie wyglądałem.
Wybierając drogę korpo. Ale jaja. Ale jaja. Widać, że jest przerażona. Ostatni wdech. No i wydech. Okej, to jest to.
Hej, jak tam? Ziemia z kosmosu taka ładna, jak mówią, czy to kolejne kłamstwo?
To jest to, to jest koniec.
Słuchaj, pamiętaj, że twoje wszczepy zostały zrobione z myślą o ziemskim przyciąganiu, więc na orbicie mogą się dziwnie zachowywać. Chcę przez to powiedzieć, żebyś nie ignorowała okienek z komunikatami o awariach, okej? A jak wrócisz, znaczy, jeśli wrócisz, zrobię ci porządny przegląd ze zniżką dla stałych klientów.
Hm.
Trzymaj się.
Fajne, fajne takie pożegnanie, naprawdę fajne. Szkoda, że pewnie tylko on się nagra. No, powiem wam, dobre. Dobre, krótkie i zgliczowane. O, Judy jeszcze jest, fajnie.
Hej, Vi. Zastanawiam się, co u ciebie słychać.
Posłuchajmy, co mają do powiedzenia.
Dawno się nie słyszałyśmy.
Ja żegnam się z wami,
Jesteś jeszcze w ogóle w Night City? Ja ciągle myślę o tym, żeby wyjechać.
jeśli chodzi o tą serię.
Ciągle tu siedzę. To miasto jest jak jakiś jebany magnes, co?
Dzięki wam za obejrzenie
Jeśli raz do niego przyjedziesz, już go nie opuścisz.
i zapraszam do kolejnej serii Cyberpunka.
Jak... jak Evelyn.
Może nie na hardzie tym razem.
Uważaj na siebie, dobra? I odezwij się czasem.
Ale na pewno zrobimy kilka rzeczy inaczej.
Pa.
Także jeszcze raz dzięki wielkie, że byliście ze mną w tej serii. I ostatni raz życzę wam miłego dnia i wieczoru. Cześć!
Hej, Vi. To ja, Panam. Pamiętasz? Ta od auta. Słuchaj, nie masz może jakiejś fuchy? He? Nie jestem wybredna, wezmę wszystko. Byle byłaby z tego jakaś kasa. Jeśli masz coś, albo znasz kogoś, kto by miał, dawaj znać, okej? Będę wdzięczna. No, to tyle. Trzymaj się i do następnego.
Hej, V, z tej strony Sol. Słyszałem, że w Night City miała miejsce jakaś grubsza akcja. Nie wiem, na czym stanęło. Ale jeśli masz kłopoty, musisz zniknąć na jakiś czas. Zadzwoń. Uratowałaś jednego z nas. Pamiętamy o tym i jesteśmy gotowi spłacić ten dług. Do usłyszenia.
Hej, Vi, to ja, Mitch. Pamiętasz? Uratowałaś mnie przed korpami z Kangtao. No, a nawet jak nie pamiętasz, to ja pamiętam. Yy, I ten. Gdybyś potrzebowała kiedyś pomocy, wal jak w dym. No, wystarczy jeden telefon, a siadam za kółkiem i zaraz jestem w Night City. Nieważne, czy trzeba kogoś zastrzelić, coś przewieźć, czy wnieść kanapę na szu... No, to do następnego.
Jestem pod wrażeniem, Vi. Kiedy powiedziałaś, że zamierzasz odbić Hellmana, byłam pewna, że skończysz w czarnym worku, ale udało ci się. Rzadko się mylę co do ludzi i ich możliwości. Jestem ciekawa, na co cię jeszcze stać. Gdybyś szukała kolejnej roboty, wiesz, gdzie mnie znaleźć.
Hej, Vi. Połączenia orbitowe są drogie jak cholera, więc przejdę od razu do rzeczy. Byłam ciekawa, co u ciebie, więc postawiłam szybko tarota i... Ojej. Błazen, księżyc, kapłanka... To nie są dobre karty. Patrz swoim nowym kumplom na ręce, Vi. Dobrze ci radzę.
'Cause we lost everything. We had to pay the price. I saw in you what life was missing. Your little flame that consumed my hate. I'm not one for reminiscing, but I trade it all for your sweet embrace. 'Cause we lost everything.